Witam wszystkich ponownie w Blackguards, z tej strony Czaberdach. W poprzednim odcinku mieliśmy przyjemność zapoznać się z jednym skrzydłem Kruka. W tym momencie mam zamiar iść do El Halem i zapoznać się z drugim skrzydełkiem. Może wyjawi się, kim jest głowa. I mam porozmawiać z dziewczyną, z którą sypiałem przed walkami na arenach w El Haz... Lalamam. Clariza.
Raja be with you, gladiators.
Ha, no właśnie, mogę z nią przespać się, czyli wziąć kąpiel w świątyni. Chyba że to faktycznie jest kąpiel w świątyni, ale no nie wiem. Rajades?
Sweet Claricia, do you perhaps have a sister in faith by the name of Rhyades?
Sister in faith, yes. I should have seen right away that you are here because of her. Please enter. But be warned, this temple is different from other houses of the beautiful goddess.
Co to oznacza, że jest inna?
You will find my sister in faith at the end of the hall.
Okej, teraz pewnie będą magicy. Do cholery jasnej. Ja wziąłem trucizny, które zmniejszają siłę.
Wine and rosewater, eh?
Oh, real cesspool of sin. <laughs> Why so prudish?
No właśnie.
I gave instructions that no one was to be admitted. Claricia, what do you think you're doing?
Gdzie ona jest?
We just want a brief chat with you about crows and such. Crows? Then perhaps you ought to ask the god of the dead.
Tak? No poważnie? Będziesz na golasa do mnie podbiegać? I to jeszcze do małej, do cholery, łuczniczka moja. Ile tych golasów tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, też dziewięciu. I dziesiąta Rajades. Czy dziesiątka ludzi. Ta ma pewnie, tak, kapie trucizna z jej ostrza jednoznacznie. Nie wiadomo, ile ma życia. Żadna nie praktykuje magii z wrogich jednostek. 22 życia, czy nie wiadoma ilość życia? Oto jest pytanie. Gdzie ci wrogowie? Dwójka tu, na nieszczęście. Dobra, Takate. Tu i tu podbiegasz i próbujesz złotać tą dziewczynę. Ty masz truciznę bodajże, więc od razu jej... O Boże, 30%? Poważnie, na końcu się nią zajmiesz w takim razie. Tu leci atak na 22. Okej. Bardzo ładnie, zatruty. Mała.
Jasna sprawa, że ty się wycofujesz od tej niemiłej kobiety. I czy jesteś w stanie... Cholera jasna, poważnie mówisz? Tylko tyle? 50%, 50%, 15%. A tak 75. Łota w nią za 75 do cholery. Ajdź. Naurim. Tu będzie Aurelka biedna. Ale... Aj, tak, ty sobie poczekaj. Zobaczymy na rozwój wypadków. O, jeszcze Zurek tu! Do cholery. Zurek, zapomniałem o tobie. Totalnie. Jeszcze Zurku, uciekaj tu. I tymi gośćmi z tyłu wypadałoby się zająć, bo oni mogą nas stręczyć troszkę problemów, jeśli można się tak wyrazić. Więc atak obszarowy. Tak, jednoznacznie. Mhm. Nie spal. Pięknie. Ci goście są już na wykończeniu. Ten dostał rany, wow. A nie, to ten dostał rany. Okej, golasy biegną. Atakują mi tym razem taka tego. No chodźcie gołe, gołodupce. O, kurde, na plaży nudystów żem trafił. A to ci jajo. Ten ma ile? 20 życia? Ten ma 10. Aurelko, zajmiesz się dziesiątką, tylko nie tak biegnij. Tu i tu, koleżanko. I tu mamy jeszcze jakiegoś pełnego życia i wigoru koleżkę. Chociaż, wiesz co, przecież ty masz magię i to akurat za 10 bijesz tą magią. Więc czemu by nie? Właśnie. Jeden mniej, czyli dziewiątka. A, pudło. Ta, ty to na pewno spudłujesz. Naurim. Dwudziestka. Dwudziestka. No właśnie, ratuj te spody od obecności wrogich przeciwników. O, żeż to cholery. To ma ciosa. 11 z uderzenia i trucizna. Źle. W takim razie ty również trój, chłopie. Trój i rań. Nic więcej nie przychodzi mi do głowy. Ło, prawie że śmierć mu zadałeś. Pięknie. Znowu w tą klientkę chyba. Chociaż zakończyć żywot tego go... Nie, on jest zatruty i ma rany, to bez sensu. 75%. No w końcu muszę trafić. No właśnie.
Dużo ma życia i zatruta. Pysznie. Co ta trucizna daje? Siła, zwinność, zręczność, atak, parowanie. Na całą walkę. No pysznie. Jestem w cholerę zadowolony. Dwie rany. Nie ma sensu. Ten jest zdrowy. Tego bijemy. Mhm. Tam by się Naurim przydał. Naurim otoczony byłby najlepszym wyjściem. Magik, magik. Tak. Zabij. Pysznie. Auć. O, Naurim jest tak czy siak to otoczony. Fantastyka. Aurelka nie może nic już więcej zrobić. Może strzelać po prostu. To też jest dobre wyjście z takich sytuacji. No właśnie. Jak tam ten Takate się trzyma w ogóle? Gdzie jest? 16 życia mu zostało. 6 życia mu zostało. Auć. Na szczęście żadnej rany nie ma. Ten już jest zatruty, prawie zginął. Ta pani... Czy ty teraz możesz ją jakoś sensowniej? Nie możesz uderzyć sensowniej. Ciągle. Więc tu. Ranisz, zabijasz. Mała. Oczywiście małej zasłonięto widok na koleżankę. Więc mała wykorzysta... O Boże, 45% tylko na tego gościa. Kimże on jest? Oj, źle. Zwyczajny strzał. Do cholery, naprawdę? I to za 80%. Wycofaj się, mała. I dostarcz ładunek za 90% teraz. Świetnie. Trucizna. No tak, ty masz truciznę. Naurimie. Jednoznacznie w tenże sposób. Pycha. Takate ciągle żyje i teraz musi być pomoc w postaci czarów. Do cholery. Dobra, Takate, trzymaj się dzielnie, chłopie. Dostajesz 20 życia. 25 nawet. I Aurelka dalej może w tego gościa. 50% na tą klientkę. Do cholery jasnej. 50% na... Stuwa na tego. Iż wielka szansa, że go zabije. Co zwolni Naurima szybciej. O, oczywiście, że tak.
Dobra, ci będą raczej pudłować. Nic się mu nie stało. Do cholery.
No!
I od trucizny jeszcze dostał. Kurde, balans. Auć. Ten ma 15, ten ma 6, ten ma 2, ten ma 6. Gdzie jest ta 15? Tutaj. Łotaj, chłopie. Pysznie. Jeden mniej. Mała. Zwalniamy Naurima. Jednoznacznie. Chociaż. Mała, ty... O, i Zurek tu stoi, no tak. 14 życia. To jest duża szansa na zabicie lub spudłowanie. 14 i 2. Dobra, 14. I śmierć. Super. I Zurku. Zurku. Możesz jeszcze raz uleczyć. Chociaż wstrzymajmy się chwilę. Zabijmy. Zurek, podbiegnij tu i zabij tego gościa. Dzięki. Dzięki temu Naurim już wskoczy do boju w następnej turze. Ja mam teraz na tego strzał i w zasadzie tylko tyle. Więc jasne, Aurelko. Pudło? Why? No nie. Jeszcze od trucizny i jeszcze ona. Auć. Tragedia. Tak, wszystko jedno w którego. Tego na górze. 6 życia. Pięknie. Mała. 80%, 55%, 20%. Do cholery jasnej. O, idź. Mała, za 80. Pudło. Naurim. Podbiegasz i łotasz. Wykańczasz tego No już do cholery jasnej. O, Zurek, leczysz. Tylko i wyłącznie leczysz. On nie może polec, on jest zbyt ważny. Ma truciznę. Aurelka, 60%, 90%. Wykończ go w końcu. Jest.
Poison!
Za 13. Do cholery jasnej. To jest naprawdę niemiła walka. Takate. Zakończ żywot tego pana. Mać. Mała. Elegancko weszło. Naurim. Kurwa mać. Magik. Czy ty możesz jeszcze leczyć? Jest. Na szczęście. Lecz w takim razie. I tu książkę jakąś zdobędziemy. Jest taka duża możliwość. 60% na tego, że 0. Ale ja mogę czarami walić. Aurelka ma mnóstwo many. Czemu by nie? Zadyszkę, elegancko. Klientka jest też już na wykończeniu. Trucizna i jeszcze taka te oberwie. O, tylko 3, na szczęście. Zabij to go kutafona.
Tell your ancestors Takate sent you.
<laughs> Okej. Mała. A już się spodziewałem, że dasz radę osiągnąć sukces. Naurimie, może ty?
Stop.
Elegancja.
Wait. Let's talk.
Porozmawiajmy teraz.
You're looking for our head, right?
No dokładnie.
Spare me and I'll tell you everything I know.
Ty, zdziro, tchórzu. Oczywiście, że gadaj.
Then talk. I know that the head of the crows is disguised as a priest of the 12, like me.
And what else?
I swear to you, that's all I know. The head is careful.
Ej, mało.
He doesn't reveal himself to anyone.
Mało. I naprawdę oszczędzimy jej życie? Za to 100 punktów przygody i... <gasps> Język bazyliszka, czym to jest? Biorę to. O tak. Ścieżka zmieniona zadania. Głowa kruków. I doświadczenia 100. Pycha, pycha. I ukończono zadanie. Pojawiło się nowe oczywiście. Dobra ludzie, dosyć na ten odcinek. Dowiedzieliśmy się czegoś o głowie kruków, więc w następnym zadaniu, w następnym odcinku spróbujemy rozwiązać tą zagadkę. Głowa kruków. Gdzie to? W Benwilli. Kapłan. Jasno, że się tam udamy. Ale to tak jak powiedziałem, w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, cześć, czołem.